Nie, ja tak nie mogę. W co my się bawimy? Nie rozumiem tekstu. W ogóle w co jestem ubrana? Pierwszy raz tak gram.
Cicho siedź i ucz się roli. Reżyser powiedział, że tym razem nie wpuści nas nieprzygotowanych na plan.
Ale co to jest za film?
Nie wiem, ale każdą to gra. No dobra, to jest jakieś wielkie dzieło historyczne. Słuchaj, ja nie wiem, no ale dzieci będą z tego pisali maturę. Będziesz hitem na fejsie. <laughs> Musisz naprawdę spróbować. Będzie wszystko okej.
Czy ty masz jakiś w tym interes?
Nie no, co ty głupia jesteś. Chcesz zostać gwiazdą? A co powiedział producent? Zamieści ciebie i mnie na okładce płyty. I co z tego będzie? Ha! Wszyscy będą kupować. Jest dzieciarnia, jest szkoła, wszystko się sprzeda. A wiesz co najważniejsze? Dalej zajdziemy niż to da.
Ja pierdziu, ale mamy farta!
No, <laughs> mamy pewnie, że warto, jasne, co? Wiesz co, to ucz się roli, a ja też spróbuję. Czemuż to stara gwardia się starzeje pośród bojów, siwieje? Tyje każdy mąż kwęka, choć nie jest ranny, a szwoleżery polskie wciąż wysmukli są jak panny! Ha, ha! Co, idiota z siebie zrobiłem.
No wiesz, no gaci nie urywa, nie?
No to może ty pokaż.
No dobra, dobra.
Energia, energia!
<clears throat> Bo u nas panie jako panny, kawalery stają u boku twego, a u pasa mają żabkę, bagnet i rapcie.
<laughs> Tak.
Gotowe w stroju iść na śmierć i konanie. Nic nie rozumiem. Jaki Conan?
To cytat z amerykańskiego kina.